Víš, čo som zistil? Že ja si vypijem aj z tvojho pohára.
Nie, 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 toto už nie je dobré.
Toto nie je dobré.
Nie, to prežije, to ona prežije.
Konopna, projekt LPR-u, kontrola pracowników pod kątem tego, czy nie palą marihuany i nawet pomysł, żeby karać i zakazać noszenia koszulek z emblematem konopi indyjskich. Z listkiem.
Co do konopi, no to na pewno trzeba walczyć z marihuaną, ale czy marihuana jest z konopi? Chyba nie.
Co się, Iwan? Pod ścianę tam się posuń.
O, poznałem się, niech wypierdalają, kurwa, po chleb.
Ja tu chcę się położyć, rozumiesz? Posuń się, najebańcu.
No jak chcą, to niech przyjdą, niech wypierdalają na beton, kurwa.
Ale kto ma przyjść, jak ja tu chcę się położyć?
To tępe kurwy, co mordę drą.
Ale ja chcę się tylko tu położyć, czaisz to? Posuniesz się czy nie?
No to idź po te książki, kurwa, i zaraz ci zejdę na kawę.
Po jakie kurwa książki?
A po co?
Po jakie książki?
Po co?
Co po co? Iwan, posuń się.
No jestem posunięty, nie drzyj mordy.
<laughs> Nie, nie jesteś posunięty. Posuniesz się?
Bo jak zaraz parasol przypierdoli, to kurwa będzie.
Robert, twoje przysłowie. Jedziesz.
Jedzie marynarz na okręcie, bibę dupę na zakręcie, miko, miku, już w kominku.
Ой, блядь, разобьется. Ой, ой. Тихо. Все, вот сюда. Все, поставить.
Да все, хватит уже.
И чтоб в интернет выложил. Вот это будет номер.
Слушай, да ты уже артист.
Это настоящий русский мужик. Да. Когда он кончает, и когда он, о, и начинает, да.
Начинает. Ясно.
Это себе будет фильм вот такой. Сейчас я туда прыгну.
Да вот сейчас еще туда прыгнем.
Я прыгну.
А тебе лужи хватит, хватит туда прыгать, потом тебя еще оттуда доставать.
Ты смотри, меня. Ну, о, вот это меня достанешь, да.
А то тебе...
А я
А ну когда вы мало было, что ли?
да.